Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię w serii R O B, czyli regularne omówienie BABOK. Od razu konkrety. Celem kryteriów akceptacji jest to, aby zdefiniować wymagania, warunki i produkty, które muszą powstać, żeby nasz system bądź rozwiązanie zostało zaakceptowane przez interesariuszy. Uzupełnieniem są jeszcze kryteria oceny, które dają klarowne porównanie pomiędzy proponowanymi rozwiązaniami i na ich podstawie biznes może zadecydować, co dalej. Kryteria akceptacji opisują minimalny produkt, który powinien zostać dostarczony, aby warto było go implementować. Często schodzimy tutaj niżej i te kryteria akceptacji są określone na poziomie komponentów danego rozwiązania. Na przykładzie z życia. Kiedy korzystamy z Jiry i piszemy historyjki użytkownika, powinny być one uzupełnione o tak zwane acceptance criteria, czyli listę elementów, które muszą być zrealizowane, aby w ogóle przyjąć rozwiązanie. Powiedzmy, że mamy zadanie, aby wyświetlić listę studentów. W ramach opisu zadania musisz dodać informację, że na tej liście musi znaleźć się imię i nazwisko studenta, rok oraz oceny z danego przedmiotu, bo w innym przypadku nie ma w ogóle sensu wyświetlać tej listy. Przechodząc do kryteriów oceny danego rozwiązania, tu musimy mieć zestawienie, na podstawie którego możemy porównać dane rozwiązania. Może to być na podstawie kosztu, wydajności, użyteczności albo procenta pokrycia wymagań interesariuszy. W momencie, gdy nie możemy porównać rozwiązań korzystając z określonych parametrów, uzupełniamy zestawienie o opinię eksperta w danym temacie. Pamiętajmy jednak, że wszelkie miary, które pomogą ocenić możliwości, powinny się tu znaleźć. Kontynuując przykład z listą studentów. Przypuśćmy, że naszym wymaganiem jest jej wyświetlenie. I tu na życzenie naszego biznesu zestawić możemy dwa rozwiązania. Pierwsze to przygotowanie dedykowanej aplikacji do tej listy, co będzie bardzo kosztowne, a drugie to wyświetlenie tej listy w zabezpieczonym pliku, korzystając z Google Sheets, który jest aktualizowany raz dziennie za pomocą kostki O L A P-owej. Oczywistym zestawieniem do porównania jest koszt, ponieważ zrobienie aplikacji będzie dużo droższe. Kolejnym elementem, który możemy zestawić, jest użyteczność. W przypadku aplikacji dane będą zawsze aktualne, w przypadku pliku będą one uzupełniane raz dziennie. Oba rozwiązania spełniają wymagania w stu procentach, jeśli chodzi o wyświetlenie danych, więc tu pozostaje do decyzji biznesu, w którą stronę chcemy iść. My ze swojej strony możemy dać tylko rekomendacje, które rozwiązanie naszym zdaniem jest lepsze i dlaczego. Przechodząc dalej, na podstawie kryteriów akceptacji nie bezpośrednio możemy wykonać U A T bądź S A T, czyli testy.
Po kolei bierzemy nasze kryteria, mapujemy na wymagania, wykonujemy testy i mamy efekt naszych działań. Czemu o tym wspominam? Ponieważ każde kryterium akceptacji musi być testowalne. Czasami to wymaga rozbicia wymagań na bardzo proste elementy, ale dzięki temu będziemy pewni, że nasze rozwiązanie spełnia wszystkie warunki oczekiwane przez biznes. Słowem zakończenia, czy jest to używane na co dzień? Odpowiedź brzmi oczywiście, że tak. My w świecie zwinnym wymagamy tego, aby wszystko dało się przetestować. Oprócz tego jest to świetne narzędzie, aby być pewnym tego, że dostarczamy takie rozwiązanie, na które wszyscy się zgodzili. Czy ma to jakieś wady? Oczywiście, że tak. Największą z nich jest to, że gdy już zaakceptujemy dane kryteria, to czasem niemal niemożliwe jest, żeby je zmienić. Chociażby z powodów prawnych czy politycznych. I tu mam na myśli politykę w naszych organizacjach. Drugą wadą, o której warto wspomnieć, jest to, że gdy są różne grupy interesariuszy o sprzecznych interesach, to bardzo ciężko dobrać takie kryteria, które odpowiadają każdemu. Dzięki za dziś, życzę Ci miłego weekendu i jak zawsze wszystkie linki są dostępne w opisie.